Gdy jakiś facet źle się z tobą wozi,
Pozdrawiam wszystkich widzów, Jak się pozbyć cellulitu.
weź go do bozi, wyślij go do bozi.
Ten film na pewno jest inny. Myślę, że jest inny od wszystkich filmów, które Andrzej Saramonowicz zrobił do tej pory i na pewno inny od takich typowych polskich filmów, które pojawiają się w tym zimowym okresie. To jest komedia, ale na pewno nie romantyczna. Komedia z elementami czarnego humoru i myślę, że takiego filmu jeszcze nie było. Plakat już jest inny. Generalnie jest siedem nazwisk i jeden dołek. Ten film, ten plakat dużo opowiada o filmie.
Mężczyźni w tym filmie nie, nie są źli, nie są świniami. Myślę, że raczej są ofiarami. I to jest fantastyczne. <laughs>
Fantastyczni są, fantastyczni są i są, są przez nas dobrze traktowani, ci, którzy na to zasługują i, i to, tu nie ma żadnego damskiego szowinizmu w tym filmie. Łatwiej jest się pozbyć faceta, czy generalnie chodzi o niechciane y, ciało czepiające się kobiecej pupy i czy to y, nasze własne celulit, czy męskie, to jest podobny problem.
Kiedy jakiś facet źle się z tobą wozi.
Bardzo mi się podoba, jak Magda mówi.
Tak, ja mam dzisiaj dobry flow od rana. <laughs> Trochę przemarzłam, od razu człowiek lepiej myśli. Moja bohaterka cierpi na pewnego rodzaju przypadłość. Można to nazwać pewnego rodzaju chorobą albo schorzeniem. No, tak jak powiedziałam, jest osobą z dużo ponadprzeciętną wyobraźnią. W filmie też pada odpowiedź dlaczego. Znaczy ona jest chemiczką i, i dużo eksperymentuje z substancjami psychoaktywnymi.
Andrzej uwielbia kobiety, lubi przebywać wśród kobiet, lubi je dotykać, lubi je, lubi je, reży, ja, y, lubi je reżyserować, lubi je troszkę się nad nimi poznęcać. Bardzo pozdrawiamy Andrzeja, ale to są...
Lubi też mieć wszystko w swoich rękach, malować, czesać.
Tak, i, i natomiast nie, nie oceniam tego absolutnie negatywnie, bo właśnie, tak jak pan powiedział, ponieważ ma tę władzę w ręku, do której tak skrzętnie się dochrapał, no to może robić z tymi kobietami, co mu się żywnie podoba.
Czy przy całej jakby czasami też tej o, o, ostrości Andrzeja, czy takiej, nie wiem, inteligencji, wszystkiego, co jest mu dane, tak naprawdę jest, no to też wspaniałym obserwatorem, ale być może ma po prostu bardzo dużą dozę empatii i potrafi zrozumieć każdą stronę i się wczuć. No, no, no nie wiem, tak teraz myślę na bieżąco.
Naprawdę w takim filmie chciałeś się zagrać? Zapraszamy Państwa serdecznie do kin
Serdecznie.
Film Jak się pozbyć cellulitu.
Pozbyć celulitu czwartego lutego. Mm.
w reżyserii Andrzeja Saramonowicza z logo Warner Bros.
Yeah.